To cześć, przedstawcie się. Może zaczniemy od lewej strony.
Nazywam się Fryderyk, mam 10 lat.
Nazywam się Natan, też mam 10 lat.
Okej. Opowiedzcie troszkę, jak znaleźliście się w naszej szkole Baby English Center, co Wy tu dzisiaj robicie i jakie Wam emocje towarzyszą.
Głównie przyszedłem po to, żeby się nauczyć angielskiego, bo bardzo mi się spodobał ten język. A na początku mama mnie nakierowała. I teraz egzamin mega fajny był Cambridge, polecam.
Kto Cię namawiał do egzaminu? Sam?
Mama i ja zdecydowałem w końcu.
Okej. I jak wygląda ten dzisiejszy egzamin i co o nim myślisz i jak się czujesz?
Bardzo dobrze ten egzamin wyglądał. Składał się z trzech części, które bardzo fajnie wyszły.
I jesteś zadowolony z dzisiejszego egzaminu?
Tak.
Okej.
Jestem zadowolony.
Dobrze, a Ty, Natan, jak wygląda Twoja historia w Becu i jak wyglądał dzisiejszy dzień?
No to jestem w tej szkole dlatego, bo najpierw mama mi trochę mówiła o tym, żebym się uczył angielskiego, bo potem jakby będzie mi łatwiej. I no po prostu postanowiłem też dołączyć do tej szkoły. I jeżeli chodzi o ten egzamin, to ekstra naprawdę wyglądał, jest przyszykowane wszystko i bardzo po prostu lubię tutaj chodzić. A dzisiejszy dzień wyglądał tak, że no, stresowałem się najpierw, ale potem jak już jest się w tej okolicy tego egzaminu, to już stres ci odchodzi, bo jest taka fajna atmosfera.
Mhm. Super, cieszę się. Czyli co, nie żałowaliście?
Nie.
Okej. Czyli co, czekamy teraz na wyniki?
Jasne.
Tak.
W wakacje, a we wrześniu bądź pod koniec września będzie impreza i rozdanie certyfikatów. Taka wielka gala, będziecie na scenie, więc będziecie mogli być bardzo z siebie dumni. Super, to dziękuję Wam za wywiad i do zobaczenia.
My też dziękujemy.